Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie. jedenastego grudnia. Jestem Magda i tutaj na kanale codziennie, prawie, z poranną kawką. Tu jest kawka. Kto ma kawkę, pije ze mną kawkę. Opowiadam o duszy, bo to jest taki nasz czas dla, dla duszy. Kochani, dziękuję Wam z całego serca, że jesteście. Ale przechodzimy, żeby nie przedłużać. Co nam karty na dzisiaj chcą powiedzieć? Zaczniemy sobie od karty. Słuchajcie, jutro jest dwunasty dwunasty. O dwunastej dwanaście. Zatrzymajcie się na chwilę, minutę już przed. Przystosujcie wszystkie siebie, swoje członki do tego, aby wysłać się w kolejny etap życia. To jest portal energetyczny, to jest taka brama energetyczna, przez którą możemy przejść. Oczywiście będzie medytacja. Można sobie tą medytację zrobić późno, można robić ją przez cały dzień. Można, kochani, to nie ma znaczenia, ale kto będzie mógł, to taką minutę poświęcić. Myślę, że każdy da radę o dwunastej dwanaście, no może ktoś jest, w, może ktoś jest yy, na produkcji, czy gdzieś, czy, czy obsługuje człowieka. No to nie da rady, ale jak najbliżej tej okolicy to będzie cudownie, ale i tak cały dzień jest, o, ale karta wyskoczyła, cały dzień jest mocnym portalem, czekajcie, energetycznym. Odpuść, słuchajcie, karta odpuść wyszła. No trzeba odpuścić, wiecie, czasami, czasami trzeba naprawdę wszystko puścić, odpuścić, żeby zaczęła dziać się magia. Ja już niejednokrotnie wspominałam, że jestem na etapie czytania książki Łazariewa Uzdrowienie duszy. Wiecie, to nie są książki, które się czyta jak romans, tak? Czy jak kryminał, że ciach, to się czyta, wraca, czyta, wraca, podkreśla, zakreśla. To są przecudowne książki i właśnie on tam pięknie opisuje, jak ludzie wychodzą z chorób w momencie, kiedy odpuszczą, puszczą, przebaczą. Przebaczą sobie, przebaczą innym. Wiecie, odpuścić to nie znaczy zapomnieć. Ale kiedy ty po, o tym zdarzeniu pomyślisz, to będziesz wiedzieć, że jesteś już uzdrowionym. Bo w tobie nie będzie żadnych emocji. Odpuścić. Puść, odpuść. Nie mamy wpływu na przeszłość. My już nie mamy. My ją możemy tylko uzdrowić w sobie. Czyli uwolnić się od tej przeszłości. Uzdrowienie przeszłości w sobie to jest, kochani, pogodzenie się z tym, co było, bo już tam się nic nie zmieni. Absolutnie nic się nie zmieni. I kiedy to zaakceptujemy, że było tak, zostałam oszukana, zostałam zdradzona, zostałam zostawiona, zadziało się tak, a to moi rodzice byli tacy i tacy, nie potrafili mi dać miłości.
I tych rodziców to ja mam czasami takie wrażenie, że to jest tak najłatwiej się trzymać i być w takim polu ofiary. A bo rodzice nie dali mi miłości, ja teraz nie potrafię kochać. I ja wtedy czasami tak się, tak sobie myślę, skąd wiesz, że nie potrafisz kochać? Bo może właśnie to, co robisz, już jest kochaniem. Czasami ta nasza wyobraźnia to pcha nas na takie szczyty gór, gdzie w ogóle one nie istnieją. Jest tak, jak jest. Mam tak, jak mam. Jeżeli mi się to podoba, to akceptuję to i dziękuję. A jeżeli mi się to nie podoba, to nie siedzę w tym błotku po uszy cały czas, tylko robię coś, żeby z niego wyjść. Ale kiedy będę w tym błotku siedzieć po uszy, które mnie jeszcze tam wciąga i wciąga coraz bardziej, już nawet w gówienku, nie w błotku, bo niech to jeszcze dobrze śmierdzi, kiedy ja będę w tym siedzieć, to wtedy będę czuć takie, no dobrze mi tu, no dobrze, tak, no wygodnie, przyjemnie, no śmierdzi, ale to już śmierdzi tyle lat, to niech sobie śmierdzi. No to chwal to swoje gówienko, nie narzekaj. Narzekasz i siedzisz? Hmm, to jest właśnie, to jest masochizm, jak dobrze mi to tak przychodzi do głowy. To jest masochizm. I oczywiście, jeżeli ja mam gówienko, jestem z niego zadowolona, to w porządku, to się cieszę, że śmierdzi. Ale jeżeli chcę chodzić po łące, no to w takim razie nie cieszę się z gówienka, bo marzę o czymś innym. Więc warto wyjść z tego gówienka. Odpuścić to gówno i wyjść na łąkę z kwiatkami. Pozwolić sobie pochodzić po kwiatkach, stópką bosą podotykać miękkiej trawusi. A co tam niech się dzieje, niech mam miękko pod nóżką. Można, kochani. To tylko od nas zależy, gdzie my się zatrzymamy. Możemy się zatrzymać jak najbardziej. Co ta karta oznacza? Ale zaraz pewnie wszyscy mają w głowie pytanie, ale jak odpuścić? No po prostu zaakceptować. Przyjmuję. Nie czuję żalu. Co ten żal? Dlaczego on mnie tak długo trzyma? No zachował się według mnie tak, jak się zachował. A ja postąpiłam tak, jak postąpiłam. Na tamten czas nie potrafiłam inaczej. A też wiedzcie, że dusze, które najbardziej nas krzywdzą w tym życiu, one zazwyczaj są najbliżej nas na polu duchowym. Bo to są dusze, które zgodziły się przyjść z nami na tą ziemię i poodrabiać lekcje nam, pomóc. I powinniśmy czuć wdzięczność. Dziękuję, że mi to zrobiłeś. Ja cię nie muszę kochać tu na planie ziemskim, ale na planie duchowym dziękuję, pozwoliłeś mi to odpracować.
Odpuść. Pora, byś odpuścił sobie tę sytuację. Przestań się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać teraz zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się. Bóg i twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do wykreowania się twoich pragnień jest poproszenie o to, czego chcesz, a następnie pozwolenie niebiosom, by to się dla ciebie zrealizowało. Jeśli wyciągnąłeś tę kartę, może to oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu, w jaki twoje marzenia miałyby zostać spełnione. Pomyśl marzenie, a jego realizację pozostaw aniołom. I zobaczcie, jutro jest dwunasty dwunasty, więc pomyślcie sobie marzenie, wszystko sobie pomyślcie. Jest też pełnia księżyca, więc nowych życzeń się nie wysyła, ale nowe życie możemy my już zobaczyć za tą bramą. Nowe życie możemy zobaczyć za bramą, przy której, przy której się znajdziemy i do tego życia już wejdziemy. Wiecie, i to też małymi kroczkami. Jeżeli chcesz zmienić pracę, to czuj się już, że jesteś w nowym miejscu, w nowej pracy. Jesteś w nowej pracy, siedzisz w nowym miejscu, pracujesz z nowymi ludźmi, jest cudnie, jest pięknie. Ale samo poczucie nie wystarczy, za poczuciem musi iść działanie. Więc jak ja chcę szukać nowej pracy, tu już mam wypatrzone, gdzie ja tą pracę mam, więc rozsyłam C V, gdzie się da. Rozsyłam, gdzie się da. A nie, tu mnie nie przyjmą, tu nie wyślę. Nie, tutaj też się pewnie nie będę nadawać. Oj, tutaj. Skąd wiesz? Skąd wiesz? A może szukają taką osobę, taką i taką. Tu mają taki określony zakres, co ta osoba ma potrafić, ale jeżeli się okaże, że ty może akurat jesteś w czymś innym lepsza i może potrzebują pracownika za chwilę do innego działu i cię wezmą. Rozsyłaj, po prostu rozsyłaj. Kochani, rozsyłamy marzenia wszędzie, gdzie się da. Przytulam Was z całego serca i życzę cudownego dnia. Magda.